Drużyny oklaskami.
O, kamerę mi da. Nie, kamerę przynieść długą. Tak.
Dwudziesta minuta. Sekunda.
Chyba najszybsza bramka.
Co wy robicie? Jest, nie zabiorę.
No, to może być, może być zamieszanie takie. Na święto, kurwa, następny.
Poprzeczkę będzie.
Kurwa. Tyle minęła, mówię, kurwa, taka piła. Się znalazł to jeden.
Dobrze, dobrze, tak. Dziury
Strzelaj! Dużo.
Jej!
Aż go kurwa do bramki.
Borysiuk, idź do przodu! Po co tu stoi?
Wszystkie pójdą.
Ja
Się za wszystkim bronią.
Na piłkę!
Ten dobrze.
Tamten kiwaj, kiwaj.
Ładnie było.
A, nie, Jury.
Brama będzie.
Do przodu idźcie wszyscy!
Idziesz, młody, idziesz!
Tak się kurwa.
Idź, nie cofaj się!
Uwaga! Jest!
Uderz, Kamieniu, uderz!
Co?
Piłka strzelał. O kurwa. Nie, był kurwa.
Nie, to
Ale
Sam! Ściąga na siebie.
O, o tak ten poleciał!
Ale szok.
Chyba ja jestem.
Uwaga! Jezu!
Dziura za dużo!
Przeciwnikowi.
No ale to cechuje niestety nas od początku sezonu. Jest to bardzo młody zespół i, i gdy zwiększy, zwęszył szansę wygranej po pierwszej bramce dla nas, znaczy jedynej, ale, ale pierwszej bramce na jeden zero po eksces bardzo dobrze rozegranej akcji. No po prostu najzwyczajniej w świecie, jak to młodzi ludzie, przestraszyli się, że mogą wygrać mecz i cofnęli się, oddali pola, nie wiem, z... wynika to z, z, zwyczajnie z braku doświadczenia. No i zapłaciliśmy za to stratą bramki po stałym fragmencie. Każdy, zresztą każdy stały fragment śmierdział bramką i do przerwy. Tak jak mówię, zawodnicy przestraszyli się, że mogą wygrać mecz, ale no to cechuje młodość. Brak doświadczenia, brak ogrania, brak radzenia sobie właśnie w takich sytuacjach powoduje, że mamy problemy. My taki scenariusz przerabiamy od początku tych rozgrywek. My byliśmy równorzędnym partnerem, jak nie lepszym od wielu, wielu zespołów tutaj w tej lidze, ale niestety nasze miejsce w tabeli pokazuje, że no jeszcze potrzebują niektórzy zawodnicy czasu, żeby, żeby w tej lidze zaistnieć. A, a druga połowa myślę, że pokazała, że ten, że potencjał w tych chłopcach jest i, i, i jak się nie boją, to potrafią grać i, i, i mogą wygrywać, co pokazali mecz wcześniej.
Druga połowa pokazała to, o co wiadomo już o Stali Mielec od dłuższego czasu, właściwie od kilku sezonów. Potraficie bardzo dobrze grać piłkę, technicznie, fajnie to wygląda, ale nie zawsze przynosi to niestety punkty.
Z prostej przyczyny nie przynosi punktów. Nie wiem, jak panowie obserwujecie bacznie Myśmy operowali piłką dokładnie, staraliśmy się grać, staraliśmy się stwarzać sytuacje, ale niech panowie spojrzą, jak, jakie zderzenie jest z fizycznością tych chłopców, z przeciwnikiem.
Dokładnie.
Odbijaliśmy się jak w pojedynkach jeden na jeden, gdy byliśmy blisko przeciwnika, to odbijali się chłopcy niestety jak od ściany, ale to jest, jeżeli jest przepaść dwudziestu, piętnastu, dziesięciu centymetrów, no to, no to o czym będziemy mówić, jeżeli chodzi o gabaryty fizyczne. I, i no trzeba też powiedzieć, że przeciwnik dzisiaj grał bardzo twardo. No, przepisy nie zakazują tej gry i my się z tym spotykamy, no ale niestety nie jesteśmy w stanie na dzisiaj, mając taki materiał fizyczny, sprostać, więc gramy grę, piłkę, którą ćwiczymy, trenujemy i uczymy tych chłopców, czyli utrzymywania się przy piłce, grania piłką, żeby ta piłka im sprawiała radość i szkoda, że, że dzisiaj ta piłka nie, nie wpadła drugi raz, bo myślę, że, że z punktu bylibyśmy zadowoleni też.
Dobra.
Że dużo pierwsza połowa nas kosztowała, bo żeśmy tą bramkę dostali w pierwszych sekundach i, i wymagało sporo wysiłku, żeby, żeby tą bramkę strzelić. No w drugiej połowie żeśmy troszeczkę pole oddali. No myślę, że, że już niektórzy zawodnicy są zmęczeni. Nie mieliśmy też bardzo tutaj jakiejś możliwości, e, jeśli chodzi o rezerwy, no bo, bo jest kontuzjowany Kuśmirek, jest kontuzjowany Borowicki. Myślę, że Marek też tak nie jest w pełni sił jeszcze. Także że no trochę ta druga połowa wyglądała dramatycznie. No ale to już jest końcówka sezonu i myślę, że już większość zawodników jest jednak zmęczona.
Generalnie rzecz biorąc, dwadzieścia trzy punkty, jeden mecz do końca, a mimo wszystko już za wcześnie na podsumowania tej rundy jesiennej, ale tak czy owak trzeba będzie ocenić umiarkowanie pozytywnie bądź pozytywnie.
No, ja tak myślę, że, że trzeba, znaczy przede wszystkim trzeba uczciwie ocenić, że w tak wyrównanej lidze potrafiliśmy w jakiś sposób się odnaleźć. Były mecze, które powinniśmy wygrać, żeśmy zremisowali. Były mecze takie jak z Partyzantem, gdzie niespodziewane zwycięstwo. No ale my, myślę, że po Awi będzie czas na jakieś głębsze analizy i podsumowanie.
Patrzy tak właśnie pan Tarkowski i, i chyba trzeba będzie przedłużać, bo, bo drużynie <laughs> jako Beniaminkowi idzie bardzo dobrze.
No ja myślę, że nieźle. No mówię, ja, ja cieszyłem się, bo tak dzisiaj ta druga połowa troszeczkę zamazała obraz, bo yy, rzeczywiście w tej drugiej połowie żeśmy troszeczkę słabiej grali, chociaż myślę, że też żeśmy tam tych sytuacji yy, stworzyli drogę. Natomiast mnie cieszyły te mecze poprzednie, z, czy to z Karpatami Krosno, czy, czy z Izolatorem, gdzie naprawdę graliśmy dobrze, a, a przegrywali, czy Siarką Tarnobrzeg, gdzie, to, gdzie zespół jest naprawdę mocny tej Siarki. I mówię, mnie przede wszystkim ta gra cieszyła, że, że jednak w każdym meczu na boisku tutaj w Radzyniu stwarzaliśmy sporo sytuacji, nawet takie mecze, tak jak z Zaczerniem, gdzie nam tam ciężko szło, to jednak te cztery pięć sytuacji powinniśmy, po, żeśmy stworzyli i to jest, to jest, mówię, optymistyczne. A, a na wiosnę jest większy czas, żeby popracować, jest szansa jakieś uzupełnienia zrobić, także...